Cześć! Na kanale gościła już strona Legacy Update z aktualizacjami dla Windows X P i Vista. Z radością przeczytałem newsa, że powstał projekt uruchomienia takich aktualizacji dla Windows dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt osiem. Czym prędzej skompletowałem testowy komputer z procesorem cztery osiem sześć i z zainstalowanym Windows dziewięćdziesiąt pięć. Po uruchomieniu systemu zaktualizowałem przeglądarkę do wersji pięć i pół. Chwilę to trwało, w końcu to stary procesor cztery osiem sześć. Po wejściu na stronę Windows Update Restored wybieram opcję Windows Update trzy jeden, inne wersje nie są jeszcze gotowe. Klikam na aktualizację produktów, instaluję ActiveX, wygląda to obiecująco, niestety nie działa.
Oh no, not again, not again.
Uruchomiłem też komputer z Windows dziewięćdziesiąt osiem S E. Tutaj zaktualizowałem przeglądarkę do wersji sześć. Nic to nie zmieniło. Próbowałem różnych ustawień. Zainstalowałem nieoficjalny serwis pack, to także nic nie dało. Projekt zapowiada się obiecująco, niestety prawdopodobnie działa tylko w angielskiej wersji językowej. Windowsy oparte na DOS nie były oparte na Unicode i używały różnych stron kodowych, więc aktualizacje musiały być dostosowane do wersji językowych. Polskich zapewne nikt nie archiwizował, albo twórcy tego projektu ich nie dodali. Także na dzisiaj to tyle, ale do tego projektu z pewnością jeszcze powrócę.